Także no, nie umiem nic powiedzieć, nie? U Robura to miało ręce i nogi. Tutaj ręce i nogi ma tylko świnia chyba.
Dobra, lecimy.
Brzmi, brzmi prawdopodobnie.
O kurwa mać.
No i super, ławeczka wolna.
O, nieźle. Słuchaj, a może chcesz spróbować przed treningiem? Mam taką nowość z Ameryki. Naukowcy z Uniwersytetu w Oregonie e, polecają. E, kreatyna Hujumuju Dis Return sto pięćdziesiąt.
O, możesz odłożyć na półeczkę, strzelę sobie przed treningiem.
Nie pożałujesz, nie podlewa wodą jak mono.
Tylko kreatyna z W K Sklep, skurwysynu. Dzień dobry, ja nazywam się Robercik Dynamit i mam dzisiaj niespodziankę dla chłopaków. Zagramy w klocki domino. <laughs> Proszę bardzo.
Mm.
Dziękuję.
Jak jest przysłowie z klockami?
Proszę bardzo.
Mam nawet napis swój.
Właśnie wpadł mi pomysł na odcinek z Lego. Będzie pretekst, żeby na fakturę wziąć Lego.
I zasady są proste. Mamy pięć minut na ułożenie konstrukcji jakiejś kreatywnej, która zaskoczy naszych widzów, ponieważ to wy oceniacie naszą pracę. Piszcie w komentarzach, kto wygrał waszym zdaniem.
Patrzeć?
Kurczę, trochę jakbym właśnie rozpakowywał takie klocki dla dzieci się poczułem. Fajnie.
Będziemy musieli się wykazać mega kreatywnością. Zobaczcie, jakie tu są ciekawe elementy. Jest na przykład taki o, że w drugą stronę może wirować. Mamy kulkę, będziemy wszystko rozkminiać. Mamy pochylnię do kulki i mamy schody nawet, ale będzie ciekawa zabawa.
Lecimy.
Panowie, jesteście gotowi?
Tak.
No.
Tak. Czas start.
Jaki plan?
Żeby zeszło po schodach na sam dół. Nie wiem, czy zdążę, ale byłoby bardzo ładnie.
Ja tutaj będę chciał wykorzystać przedmioty bliskie memu sercu. I w sumie robię dużo spontanicznie, więc to się wszystko okaże. Nie mam planu stuprocentowego na to. Chcę po prostu zrobić coś efektownego też.
Nie mogę kuleczki znaleźć, kurka. Jest. Jest tam. No i dobra. E, zdaję sobie sprawę z tego, że jest to miękkie podłoże. No i może mi się w pewnych momentach trudniej to układać, aczkolwiek zobacz, stabilnie nawet to wygląda, nie?
Dobra. No spokojnie.
Jestem na trzecim schodku. Zrobiłem test, zadziałało. Czyli tutaj na pewno zadziała.
Też tak działa, jakoś nie.
Bo to też wszystko zależy też od tempa, nie? Jeśli się nie mylę. No, zobaczymy. Nie będę za dużo gadał. Wiadomo, o co chodzi.
Kurwa. Nie zdążę. To jest najgorsze.
Przydałaby się większa mobilność przy tego typu zabawach, bo chciałbym tak usiąść sobie jak dziecko, ale nie, nie da się.
Kurde. Mocniej muszę obrócić. To już powinno złapać.
Syzyf. Nie zniechęcam się, lecimy jeszcze raz, jak w treningu. Nie poszło na tym, pójdzie na kolejnym.
Jedno dmuchnięcie i wiesz, wszystko leci.
Zabawa. Tempo. Znaleźć tempo, nie podpalać się, nie za szybko. Na początku, żeby potem nie mieć siły. Tym razem Polak mądry po szkodzie. Checkpoint sobie zrobiłem. Czyli nie, nie układałem czerwonych do końca, tylko zostawiłem z cztery miejsca. Czegoś można się nauczyć, grając w domino. Dużo rzeczy można się nauczyć.
No. To ja przyszedłem pozamiatać jak coś. Nie wiem, czy nie masz nic przeciwko.
Bardzo śmieszne. Uważaj, bo mogę ze śmiechu przez przypadek powietrzem przewrócić swoje klocki.
Na to liczę. Yy, także no... Nie umiem nic powiedzieć, nie? U Robura to miało ręce i nogi. Tutaj ręce i nogi ma tylko świnia chyba.
Cieszę się, że to mówisz, że, bo jesteś zamkniętym umysłem.
Mhm. O, i widzę, że tu Poncz jako jedyny pokombinował, jak ja. Z przestrzenią.
Ja myślę, że też skończyłem.
Fajnie. Uj, fajnie i bezpiecznie wygląda. Yy, w sensie, że jest efektownie i różne są wysokości, ale wygląda dużo bezpieczniej niż moje.
Ja już powoli kończę. Ostatni klocek stawiam, więc poprosiłem o nagranie, jakby miał walnąć. <laughs> Dobra.
Już.
Kurwa. Staram się, nie, nie zniechęcam się, po prostu wykonuję swój fach.
Wojna Tu jest
Już ten moment, w którym to była dla mnie zabawa, trochę przeminął, że jestem spocony.
górny idzie dalej oczywiście, ale teraz praca klocek podwyższy.
A i staram się być bardziej skrupulatny i precyzyjny w swoich ruchach, jak widzisz.
Kolejny.
Ostatni. Kurwa mać, ale stresujący klocek.
<laughs> To już niech będzie jako próba.
Wiesz co, może zanim postawię, już opowiem o swojej kreacji, dobrze? Dobra. Robur powiedział, że chodzi o jakąś ekologię. E, nie, w moim dziele nie chodzi o, nie chodzi o ekologię. E, także jest to taka opowieść o transformacji i świnia e, symbolizuje hejta nowożytniego. Także jest świnia, ona coś tam e, zjadła i źle się poczuła i postanowiła obwiniać wszystkich o to, że się źle poczuła. I zaczyna żygać. Ten marbel przezroczysty reprezentuje żyg. I jak widzisz, ten żyg jest początkiem pewnych konsekwencji. Na samym początku jest największy jad. Ten największy jad symboli- symbolizuje kolor czerwony. Tutaj jakieś były zawahania, że może źle robię te schody. Zielony kolor też jest takim kolorem natury, jest takim ciepłym kolorem, który nam się dobrze kojarzy.
Wyrzuty sumienia, tak?
Ale jednak nie. Jednak, a, jedziemy dalej, nie? Jedziemy dalej. I tutaj płynie dalej, płynie dalej, płynie, jedzie z kurwami, pisze komentarze bezsensowne. I teraz tak. Tutaj jest zakręt, jakiś tam, wiesz, zawahania emocjonalne. Przestaje na jakiś czas udzielać się w internecie. Ale potem znowu, tak to się to wszystko w nim kumuluje, że postanawia wrócić znowu. I tutaj jest krótki epizod. Kolor żółty i tutaj te dwa białe to są krytyczne momenty jego życia. E, to jest, ten etap jest etapem dużych zmian. On symbolizuje naprawdę duże zmiany. I teraz zobacz, po zmianach kolor niebieski. No, chyba nie muszę tłumaczyć ci koloru niebieskiego, jaki jest miecz świetlny najprawilniejszych rycerzy Jedi. Jest to kolor niebieski, jest to symbol dobra. Zobacz, co się dzieje i teraz tak. Dwa scenariusze są. Albo ta osoba, czyli ten czarny klocek, się nawróci I wpada do piknik dzików, gdzie poznaje innych lifterów i zaczyna prowadzić zajebisty styl życia, sportowy styl życia, zdrowy styl życia.
Na piknik dzików.
Albo taka osoba, jak widzisz, powraca do status quo, wpada znowu do dupy i krąg się zatacza i przechodzi przez te wszystkie problemy ponownie. Dziękuję.
Niewiarygodne, że kurwa ty osiem kolorów klocków i on takie coś przyjebał do tego, nie? Chcę to zobaczyć teraz, chcę to zrozumieć, Michał, puśćmy to w ruch.
Ja zakładam, że to się uda.
Tego.
Brzmi, brzmi prawdopodobnie.
Dobra, lecimy. O kurwa mać.
O!
Ale no popchnij ją, niech nosem to zrobi. Niech jebnie nosem, bo pójdzie tyłem, bo pójdzie tyłem.
O
Do przodu ją, do
Przyciśnij jej nos.
kurwa.
przodu i teraz ją.
O kurwa!
Na, na dłuższy czas musisz się zastanowić nad życiem.
Ajajaj.
I popchnąć jeszcze raz do przodu.
Ach! Nie wpadł piknik!
Chciał dobrze?
Aha.
Ty! Chciał, ale widzisz?
Jak to nie wpadło?
To jest coś pięknego, metafora życia, bo nawet jak podejmiesz tą właściwą decyzję, to ona ci nie daje gwarancji, że kurwa będziesz na mecie. Coś pięknego, Domino to jest przepiękna gra. Ile się nauczyliście? Świnia, parę klocków, a ile się nauczyliście?
Bardzo dużo. Bardzo dużo.
W chuj się nauczyliście o życiu.
Bardzo dużo.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, no to ja poszedłem troszkę inną drogą niż owca. Mniej filozofii, mniej ideologii, a więcej jakiejś tam kreatywności i patentów na to domino sobie wymyśliłem. I chciałem wykorzystać, o właśnie, tu była w sumie część ideologii. Chciałem wykorzystać rzeczy bliskie memu sercu, akurat na siłowni były to paraletki, więc domino wspina się po, paraletki, po paraletce, leci tutaj, zakręca, popycha kółka, bo uznałem, że to jest kreatywne wykorzystać kółka po prostu.
Palec.
Tutaj kuleczka na słowo honoru musi dolecieć tutaj i znowu się domino wspina na paraletkę, aż do czerwonego klocka, który jest lekko nachylony w, w lewą stronę, więc powinien odskoczyć i popchnąć w tą stronę. Małe rozwidlenie. I tutaj kółeczko będzie na końcu. Jak ono spadnie, to spowoduje znowu tutaj łańcuch domina i ostatni klocek musi wpaść do bomby. Zobaczcie, tutaj w środku jest klocek, który musi wpaść do bomby i to też w sumie było dla mnie takie ważne, żeby domino się skończyło w bombie, bo no, bomba to życie, tak?
No.
O
O,
Nikt się tego nie spodziewał chyba.
kur... Wow.
Akurat tutaj.
Dawaj dalej.
Dobra, lecimy.
Zobacz.
Patrz, i piłka zawiodła.
za daleko.
Piłka na słowo honoru.
Patrz. Kur...
Jest!
No, trzeci.
Mało brakło.
No.
W świecie domina to pewnie jest błąd, że coś zostało. Ale mimo wszystko jestem zadowolony, no jak na pierwszy raz takiego układania.
Fajnie. Mi się podobały zmiany poziomów. Niżej, wyżej.
No.
Moja różnica poziomów ci się podobała, tak? Już wiem dlaczego, bo twoje domino polega na poziomach.
No.
Tak.
Zaczynamy na górnym schodku. Oczywiście rozpoczynamy tym, bo moje domino pozamiata. No i będzie spadało co schodek. Schodki zaczynają się tu, bo mamy dwa rozgałęzienia. Wahadło cofa się i wrzuca klocek do naszego shakera. Drugie rozgałęzienie wrzuca klocek do cytruliny. Niżej spadamy. Dwoma tunelami idzie na kolejny. Kolejne rozgałęzienie wpada do kreatyny. Idzie dalej schodkami na dół i na samym dole ostatni schodek, daj Boże, wpada do bomby.
Bo mógłbyś do tego jakąś ideologię dorobić, bo są schody, a schody są no, symbolem e, progresu, rozwoju. Coś w tym stylu, ale ty zaczynasz od góry. Czyli możesz pokazać człowieka, który e, łatwo wszedł na górę, ale równie e, łatwo się stoczył.
Tak, ja już jestem na szczycie. Albo osiągnął, osiągnął sukces i schodzi pomóc tym na dole.
Bardzo fajne. B- bomba.
Dobra, akcja.
Lecimy?
Tak. Dobra, raz, jeden checkpoint. Drugi checkpoint.
Dobra.
Siadło!
Weszło!
Trzeci. Siadło.
Ale żeby tak wycelować?
Dalej.
No.
Siadło.
Czwarty.
Tu wezmę dwa, żeby było ciekawiej.
Nie siadło.
Nie trafił.
No.
Siadło.
Osiem uderzeń, i, ale trzy trafiłem.
Kurde.
W ogóle jestem zajarany, że wiesz.
Byłem naprawdę podjarany tym konceptem, ale ilość checkpointów sprawiła, że trochę uroku to odebrało.
Ja też. Co ja mogę dodać?
Dobra.
Zawsze chciałem zostać malarzem. Może w dzieciństwie potrafiłem jeszcze malować, ale gdzieś ten talent zanikł. Ale coś się we mnie odrodziło, jak wymyśliłem właśnie ten konkurs z domino. No i postanowiłem namalować taki obraz z dedykacją dla mojego kwiatuszka. Natalia, pozdrawiam cię. I jest tu kwiatuszek różowy, albo taki słonecznik i serduszko. Nic skomplikowanego. Zobaczmy. Tu nie wiem, czy poradzi sobie ta kulka z tym.
Poradzi.
Trzy, dwa.
Nie zajeb za mocno.
O kurwa, nie wyszło.
O, jak to się stało, nie?
Zawiodło.
Wiesz, można to różnie interpretować. Korzenie zostały.
Choćby świat się walił.
Kurde.
I nasiona zostały, żeby narodzić się na nowo.
O!
Ło.
Krąg życia, Robert.
Kurde.
To co, chyba widzowie muszą zdecydować, nie? U nikogo się nie
Tak, tak, tak.
Proste.
udało, więc nie mamy oficjalnego zwycięzcy. Dajcie znać w komentarzach, yy, które było zwycięskie rozstawienie.
Możecie pisać też, jaką nagrodę mamy dać osobie, która powinna wygrać. Dobra, sorry.
I dajcie znać, czy chcielibyście klocki Lego zobaczyć. No, napiszcie nam yy, w komentarzach, nie? Zostawcie też bezsensowne. Cokolwiek macie w głowie, napiszcie to, bo to, to po prostu yy, pomaga nam.
No. W każdym języku, nie? Tam nawet jak po polsku piszecie, to w Google Translate weź jakiś hebrajski, jakiś z dupy
No. Mm.
I wyślijcie ten film do byle kogo.
język, cokolwiek.
Ale tutaj bym uważał, bo będzie, że kupujemy sobie widzów. Także nie po hebraj, nie po turecku, nie po turecku, no.
To poza, nie po hebrajsku, nie turecku.